Witam serdecznie w Tylko Kino. Dzisiaj recenzja kolejnego marvelowskiego blockbustera, czyli kontynuacja Strażników Galaktyki bez podtytułu, tylko z eleganckim Vol 2. Czy dalsze losy Star-Lorda i jego szalonej ekipy udźwigną ciężar jakościowy, który narzuciła pierwsza część? Innymi słowy, czy nie mamy powtórki z rozrywki? Zapraszam na recenzję. Peter Quill, Gamora, Drax, Rocket oraz oczywiście Mały Groot powracają jako najemnicy do wynajęcia i zgodnie z zasadą Hitchcocka odnośnie trzęsienia ziemi już na początku staczają bitwę z międzywymiarowym potworem. Niestety pazerność Rocketa nie zna granic, przez co w jego kieszeni ląduje kilka cennych ogniw energetycznych. Kradzież sprowadzi na ekipę niemałe problemy.
Hope you're ready. It'll be here any minute. Is that a rifle?
You don't know what a rifle looks like?
It's just swords were your thing and guns were mine. But I guess we're both doing guns now. I just didn't know that.
W międzyczasie z tarapatów uratuje ich tajemniczy człowiek odgrywany przez Kurta Russella. Jegomość imieniem Ego oznajmia Peterowi, iż jest jego ojcem. I nie, nie jest to spoiler, bo dowiadujemy się tego już w zwiastunie, także wyluzujcie.
After all these years, I've found you.
And who the hell are you?
I'm your dad, Peter.
Marvel przyzwyczaił nas do rozmachu i nieszczędzenia środków, czytaj hajsu na graficzne fajerwerki. Jednak stylistyka Strażników pozwala jeszcze bardziej podkręcić, czy też podkolorować cały świat, przez to wszystko aż kipi żywymi barwami. To w ostatnich latach jeden z najbardziej dopracowanych graficznie filmów, jakie przyszło mi oglądać.
Well, that's intense.
James Gunn, czyli scenarzysta i reżyser całego widowiska, zna swoich bohaterów doskonale i z mistrzowską precyzją żongluje czasem ekranowym, który poświęca dla każdego z członków ekipy, plus dorzuca do nich jeszcze paru nowych bohaterów. Nie ma tu zbędnego patosu czy dramatyzowania, jedynie lekkie i dalsze pogłębianie psychologii naszych bohaterów, którzy w przeciwieństwie do wielu innych widowisk na bazie komiksów nie są jednowymiarowi.
You know, they told me you people were conceited douchebags, but that isn't true at all.
Dude!
I'm using my wrong eye.
Aktorsko bardzo porządnie, szczególnie błyszczy Dave Bautista jako Drax, który wydaje się być zawodowym aktorem, a nie ex-wrestlingowcem, który ma być jedynie żywą kupą mięśni. W pierwszej części po prostu bawił. Tutaj widać, że szlifował talent aktorski niczym jeden ze swoich mięśni. Szacunek.
You just need to find a woman who is pathetic. Like you.
Thanks, buddy.
Do you need a hug?
No, I do not.
Oh, I thought I said no.
You're welcome.
Na uznanie zasługuje też fantastycznie rozpisana postać Yondu, odgrywanego przez Michaela Rookera, który po prostu błyszczy jako niebieskoskóry wirtuoz lewitującej i śmiercionośnej strzały. Sceny z jego udziałem zawsze zapowiadają duży wysyp martwych ciał, bo choć to rozrywka również dla dzieci, nie brakuje tu porządnej rzezi.
Sometimes the thing you're searching for your whole life, it's right there by your side all along.
You're right.
All you do is yell at each other. You are not friends.
No, we're family.
Z bólem serca bawiłem się na Strażnikach lepiej niż na Przebudzeniu Mocy. I chyba pierwszy raz w historii tego programu przyznaję filmowi pełen zestaw gwiazdek, czyli 10. To absolutnie mistrzowsko poprowadzona rozrywka dla każdego, fana czy nie fana, dorosłego czy dzieciaka. Superbohaterowie, na których nam zależy, genialne efekty komputerowe i wciągająca, nie dająca oddechu akcja. Takie kino superbohaterskie to ja mogę oglądać. Dajcie znać, jak wam podobał się film, czy sądzicie, że trzecia część jeszcze wyżej podniesie poprzeczkę i co sądzicie o domniemanym spotkaniu ekipy Strażników z Avengersami. Zostawcie łapkę w górę dla małego Groota i do zobaczenia niebawem w recenzji filmu Krąg.